Sześć osób, w tym jedno ukryte Wypuśćcie dziecko. Ale już! Poczekaj, zaraz! No, ja już potrzebuję z to wyjść! Naszym zadaniem będzie odnaleźć ukryte dziecko. Ja już tu jestem, już mięsiecie! Znaleźliście! Tu, mogę już wyjść, no. Te telefon skupił, znalazłam. Mhm. A ze mną dziś będzie, no chodź wreszcie, chodź, chodź. Będzie Stasio i Magda, chodź Magda. Nie, tak, Stasio i Magda. Magda yy, na TikToku mówi, głosem dziecka, a Stasio jest dzieckiem. A ja nigdy nie skończyłem być dzieckiem. Stasiu, Magda, mamy 40 minut na to, żeby trafić kto jest dzieckiem za nami. Czas start. I lećmy. Dobrze, to co? Macie jakieś pytania? Bo ja sobie zrobiłem ściągę. Kiedy wyłączam tryb dziecko, to ja automatycznie Myślisz myślę jak dziecko. jak dziecko, więc ja... Będziesz to... mówić jak dziecko? Oczywiście, że tak. Cześć, jedynko. Cześć, mam na imię Lafał i <grym> bardzo miło Cię poznać. Przepraszam za troskę seplenie, ale, ale się bardzo stre, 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 stresuje. To chyba jakieś dziecko z Podlasia było. Stasiu, co, co ty myślisz o tym? Nie. Nie? Nie. Poczekaj. A i, ciekawe, ile ma lat? Ile masz lat? Se. Ile? Seść. To co, myślisz, że to nie? Pięciolatek tak mówię. Nie. Pięciolatek, czyli sześciolatek nie może tak mówić? Dobra, dla mnie brzmi naprawdę legitnie. Legitnie mówisz? No. Nie miałam właśnie nigdy do czynienia z ludźmi, gwarą z Podlasia. No tak, tak ta... dzieci tam mówią. No tak, tak, więc to mnie, to mnie trochę myli faworyt, mój. Dobrze, cześć dwójko. Cześć, mam na imię Zosia. Cześć Zosiu. Ładne imię, moja babcia ma na imię Zosia. A ile masz lat Zosiu? Mam lat 7. A co lubisz robić w wolnym czasie? P bardzo lubię bawić z moim pieskiem i, i bardzo ładny, bież biały, biały i ma łatki nawet i, i mama często z nim chodzi na spacer i ja też z nim chodzę. A jak twoja mamusia ma na imię? Moja mama... Mama. A na przykład takie jakieś matematyczne zadanie dajmy. Ile to będzie dwa razy dwa? Nie, nie wiem. Okej. Okay. A ile masz lat, bo tu Stasia pyta? Siedem. Czyli Siedem. Rok, rok a rok rok to do, od do szkoły chodzisz w takim razie? Tak. Czyli co? Jak myślisz, Stasio? A w której jesteś w klasie? Nie, nie, pamiętam. Dobra, Stasia, zapytaj jakieś brain rota, ty znasz te. Dawaj. Jaki? <laughs> dawaj. A znasz brain rota Tung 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 Nie Znam. Czy ma pałkę? Ma. Ma? A w której ręce? Nie wiem. To nawet ja, się nie wiem, a ja jestem dobry w hmm. zbrojeniu. W prawej? O, ale Stasio teraz wymiotuje. Stasiu, a zapytaj o jeszcze inne. O jakieś inne. Kokodrillo, coś tam. Eee. Bri, bri, dikus, ficus. Znasz? A żeby sam powiedzieć. Nie znam. A jakiegoś znasz? Ballerina -ba cappuccina? Chyba tak. O, jest na. taki. Jest. Yes, yes. Co myślisz o Zosi? Bardziej mi brzmi na podstawiany. Prawdziwe dziecko, twoim mm. zdaniem. No wiedza, jeżeli chodzi o brain roty, rzeczywiście. A ty jakie znasz brain roty? Teraz się wczuj w dziecko i powiedz nam. Dawaj, Madzia, No S Susini pusini, e, e, ballerina -ba cappuccina, bombardillo krokodilo. Kun sachul! No to dwójka na razie, wszystko wiemy, Zosiu, dziękujemy Ci. To teraz trójeczka. Witamy. Dzień dobry. Dzień dobry. Mówi troszkę jak Czesio. A powiesz jeszcze raz? Na Dzień dobry. Jak, masz... jak Dzień masz na imię? Maja. Był głos delikatny takiego dorosłego. Dzień Maja, do... ile masz lat? Siedem. Okej. Okay. Ja o. wiem. Co wiesz? Mów no, Stasiu. Nie jest. Nie jest? To nie jest. A ja nie jestem pewny. No ja tak samo nie jestem pewna. Dobrze, zadajmy jakieś pytania z mojej ściągawki. Maju, czy możesz wymienić trzy kraje europejskie? Polska. Dobrze. Francja. No. Hiszpania. Super. A jakie są Twoje ulubione lekcje w szkole, skoro już masz pierwszy rok za sobą? Angielski i religia. W podstawówce jest angielski i religia w pierwszej klasie? Tak. W przedszkolu już jest angielski. Sorry, ja jestem tak stary, ja że... Ja się w przedszkolu, ja w przedszkolu dodawać uda uczyłam ją. No i mnożyć. No nie no, mnożyć Zem, to nie, chcę. ale. Przepraszam, Stasiu, ja po prostu. z tym tuberem. Maja, a powiedz mi, jaka jest twoja ulubiona zabawka? Lego. Lego? Mhm. Uh -huh. Lego French. A twoja Stasiu, jaka jest ulubiona zabawka? A, nie. Śmierdzi mi to. Mi też trochę. A kto jest teraz naszym prezydentem? Andrzej, tutaj. Dobrze, dobrze. Widzisz, geopolityka, wszystko wie. No dobrze, Maju, dziękujemy Ci bardzo. Więc czwórka. Cześć. Jak masz na imię? Julcia. O, to. Nie, no nie wiem, szczerze brzmi jak dziecko, ale z drugiej strony byłbym w stanie y, bardzo dobrze udawane dziecko. Ile to jest? 6 razy sześć. To trudne? Trudne. To Bo Ile? Dobrze, Stasio, Żółwik. 12? No nie, to 2 razy 6. Ale dobrze było. Dobrze, a jakbyś mogła przyliterować słowo blołek? By. Dobrze. L... Dobrze. O. Dobrze. E. Dobra, daj spokój. Jezu, przepraszam, jeżeli, jest, jeżeli to jest dziecko, to przepraszam, ale bardzo dobrze Ci idzie. Przepraszam, przepraszam. To może jest naprawdę dziecko. Sorry, sorry, ja wszystkich teraz biorę jako dorosłych. Jak się czujesz? Dobrze. A jaki jest Twój ulubiony kolor? Różowy. Różowy, a y, różowy to znaczy, że lubisz jakieś różowe zabawki? Ubrania. A jakie są Twoje ulubione zabawki, bajki? Lubię barbie i sukienki. Kurde. Okay. Dobra, dziękujemy. Nie my, że Julka będzie dzieckiem, to będzie mi bardzo głupio, ale ja wszystkich biorę tam za, za nami jako dorosłych. To teraz co? Piąteczka. Cześć, jestem Olek. No to nie, no to poczekaj, jeżeli wcześniej było... No to ja już zgłupiałem. Tu, mogę... tu są dwójka dzieci czy jedno? Ale jazda, wszyscy jeszcze bekę cisną za, za nami. To jest najlepsze, bo my nic nie wiemy. Stasia, co myślisz? Bo ja bym było... Myślę, że... Że nic to, nie, to, nie wiesz To jest szczerze. może legitne, ale... Podoba mi się słownictwo Stasia, ale... legitne. Nie, nie może być legitne, bo to był dziewczęcy głos. No i co z tego, że był dziewczęcy? To jak dziewczęcy to nie może Ale to było Olek! Słuchaj, teraz ja... Olek. No nie no, ol... przecież dzie dzieci mają taki głos przed mutacją. Ja, ja też... jak robię filmiki na przykład, to bardzo wiele razy mylą moje imię. Boże, Moją płeć, że mówią, że jestem na przykład chłopczykiem. No ja bo brzmisz jak chłopczyk. Sorry. No sorry, sorry, Magdan, ale mówisz jak taki chłopiec. No. Nieprawda. Ile masz lat, Olek, w ogóle? Dziewięć. Okej, okay, czy jest rok starszy od ciebie? Nie myślę, że to prawdziwe, bo. Jakby bym miał y, taki grubszy głos. Tak, dziewięciolatek już, już ma grubszy głos, i wiem o tym, bo ja, ja się przedstawiam jako cztero-pięciolatka w tych filmikach i, y, I wiele osób hajtują. mówi, że to że jest. Zakład, że, że jesteś wczuta w to, to, że ty nawet wiesz, jak brzmi <laughs> dziewięciolatek. Więc mówią mi, że jestem za młoda na ten głos. Ja za chwilę będę... Księgnie. Księgnie. mamy tu prawdziwego eksperta. Dobrze. Czy ty możesz, Olek, przeliterować słowo rowerek? Nie wiem. Nie, no ja nie wiem, co powiedzieć. Dobra, szóstka, bo może mi to rozwali jeszcze bardziej głowę. Zapraszamy szóstkę. Jak masz na imię? Cześć, ja mam na imię Krzysiu i mam 10 lat. Co mi się o Krzysiu? Mnie <laughs> się wydaje, tak sobie tu. coś... Moduluję, o... moduluję. Właśnie. Daję go na koniec, bo to jest za dziwny głos. Dobra. Czy wiesz, kto to jest Traolorero Traola? Nie wiem, ale wiem, kto to Bombardilo Krokodilo. Dobrze, czy możesz powiedzieć coś więcej? Kim to jest, jest dorosła osoba. Bo zna Bombardillo Krokodilo? Dorośli nie znają Bombardilo Krokodilo. Mogą znać. Skąd? Bo czasem rodzice. Bo mają dzieci, właśnie. Tutaj wyczuwam y, jakąś, że Krzyś może nie ma 10, ale jest około 11, 12, może 13 i przechodzi już własną mutację. Tak? tak. Czy to prawda, Krzysiu? Chyba tak, bo mama mi tak mówiła. To jednak, Krzysiu, ile ty masz lat, cholery? No 10, ale już jestem bardzo duży. A kogo oglądasz na YouTubie? Twój ulubiony YouTuber. Y bardzo lubię mm, Ciebie. A jaki ulubiony, ulubiony filmik? Oglądasz Minecrafta? Mm, tak, ale to są te stare filmiki, one takie już są stare. No to stary, jak to oglądasz stare filmiki, to ty musisz... Przecież ja nagrywam Minecrafta z 20 lat temu, to ty masz już 20 lat. Nie, mam 10. <noise> oglądasz Minecrafta u mnie? Już no, ciebie na świecie nie było wtedy. Ciebie, jeszcze nie, ciebie nie oglądałem, ale... Wojana i, i Paliona. A lubisz zielone od Wojana? Czy od Paliona? Zielone robię sobie, zielone Co to jest? Co to jest? Czemu się śmiejesz? We wejdź, bierz głową w mind dziecka, no. I, i, ja to nucę w domu, jak, wiesz, chcę... Jak to żyć, to, to tak nucę sobie w domu. Marbana, marbana. to nie... To jest podróbka, znowu mambana. Ty znasz znowu mambana, czy nie, Stasio? No. Ale znowu mambana. Znowu mambana. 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 Nie no, ty Paliona śpiewasz. Ja. Idźmy przez to dalej. Więc teraz zadajmy po jednym pytaniu do każdego z uczestników, więc zaczniemy od numer jeden, czyli Rafał. Tak, dobrze pamiętam? Rafał, Rafał. Tak. Wiem, że to jest dorosło ale mogę zacząć. Powiedz najtrudniejszego brain rota to znasz? Ja to najbardziej lubię Pokémony. Pokemony to i... 50 lat. Pokémony to nie BrainRot! A ty znasz Pokémona w ogóle? No. O. To już wiadomo, że to y, dorosły. No, załoby BrainRot na 100%. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? M moim ulubionym youtuberem jesteś ty. Dobrze, a mnie nie ma. To kto jest? Rafa nie zna youtuberów. Wiesz co? Ja lubię takich mm, youtuberów T-Squad. O! A znam! No oni mają bardzo fajnego kla, kla, to jest, klauna. to jest taki bardzo dziecięcy kontakt. Wiem, którego klauna. Wow, to albo się goś. Śp... Teraz jestem pod wrażeniem, bo byłem przekonany, że on nie będzie znużonego youtubera. Powiedz y, wszystkich z składu. Ernest. Dobrze. Piotr. Dobrze. Dobrze. E, Dobrze. Maksy Wezipak. Zipek. Ale Piotrek to Zipek. Jest Ups. Mi, mi, miłość. Resztę nie pamiętam, a, ale kla, klaun był świetny. Czy coś ci to zmieniło, jeżeli chodzi o Rafała? Czy teraz mu bardziej wierzysz, że jest dzieckiem? czy no, Mógł to kiedyś oglądać. Wybieraj osobę i zadawaj jedno pytanie. No to w takim razie Julcia. Jesteś tam? Jestem. Czy mogłabyś mi opowiedzieć jakiś wierszyk? Jak nie wierszyk, to może jakiś żart znasz? Co robią włosy na osiedlu? Nie. nie, nie, nie wiem. Dzięki, Julcia. Oleg do Ciebie pytanko. Olku, jesteś z nami? Tak. To jest grube, nie? Mocne. Dobra. Taki głos ma y, jakiś bardziej czterolatek. Y, A ile masz, Olek? Jeszcze raz, lat? przypomnij. Sześć. Nie. nie. Oleg mówił, że ma y, 10 wcześniej. Tam się zmienia. Pomyliłem się. Nie no, to jest niemożliwe, to jest dziecko. Olek, a jak się dzisiaj czujesz? Jak dzisiaj dotarłeś tutaj? Nie wiem. A nie wiesz, to nie pamiętasz drogi tutaj, jaką przyjechałeś? Tak. Ale z samochodem, pieszo? Z samochodem. A z kim przyjechałeś? Z tatą. Z tatą. To może ja się włączę na dziecko. Olek! A, a, a czy ty jak byłeś w szkole, to, to czy ty bawiłeś się tam z kolegami, czy z koleżankami, czy z obydwoma? Z kolegami. Aha, a, a co się bawiliście? Chowanego. A, a chowanego a jakiego? Chowanego Berka. A, a jak to się bawi? No bo tu się pieka i łapie. A dobra, to dzięki. Ja pierdzielę. I się tak przyciąga, tak. Derek. Mhm. Był kiedyś taki, w takim programie telewizyjnym, mówił wierszyk takie dziecko, właśnie jedno. Przeciągało właśnie w podobny sposób. Wam talent. Tak, wiem, tak, wiem, tak. Bardzo znane widzę. Ten inwokacjon ry, tak, ry, tak, ry... Tak, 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 genialne. Ciekawe co u niego teraz. ci ojczyzna moja. Ty jesteś jak zdrowie. Olek, powiedz mi, o której ty chodzisz spać, tak z reguły? O dziewiątej. Jak o dziewiątej? Rano? Rano? Tak. No które dziecko mówi, że od jest 21 to o dziewiątej? Nie wiem. E, dobra, e, a co zwykle masz na drugie śniadanie? Spaghetti. Spaghetti, Spaghetti na drugie śniadanie do szkoły bierzesz? Tak. Okej. Okay. Robiłeś kiedyś pranki telefoniczne? Ja za dzieciaka robiłem. Tutaj Magda ja jest. Do dzisiaj, robię. do dzisiaj robi, nie wyrosła z tego. Więc wybierzemy trzy osoby, które wykręcą numer i wkręcą kogoś z mojej listy kontaktów, że zgubiłem telefon. Dobra, to tak, wybierzmy Olka, czwórkę, czyli Julkę i jeszcze jedną osobę musimy, może Krzysia. Maję, ja bym... Tak Maja? Tak. Ja mam wątpliwości, no, jeżeli chodzi o Krzysia. To nie, ja zmieniam na Krzysia. Pończę. Znalazłem przypó... Owej ulicy telefon. Telefon. No i co? No i co, serduszko? No znalazłeś i co? No i nie pamiętam. I na plac w to zostawi telefon. No to przynieś do mnie. Dobrze. Przenieś, ale przyjedziesz dzisiaj synku? Tak. A w której będziesz? Bo robię lemonki. A co dziewiątej? O dziewiątej, o dwudziestej pierwszej dopiero na obiad przyjedź, Netko. <noise> Zapraszam na szesnastą, okej? Okay? Dobrze. Przyjedziesz? Tak. A masz prawo jazdy? Tak. A kto ci dał? Nie pamiętam. Ale normalnie cieszę się, synku, że do mnie zadzwoniłeś. Super. Ja też cię cieszę. <noise> Kocham cię. Ja tu też. No, pa. Baba. -ba. Chcesz pogadać jeszcze czy, gadamy jeszcze, czy już kończymy. Kończymy. Nie wiem czy moja mama wie, że to nie ja, nie rozumiem nie, tego. Nie ja myślę, że on, że, że ty włączyłeś jakiś modulator ja ja z niej. Ja jak... nie no, chyba, chyba nie wiedziałem, że mam młodszego brata, moja mama chyba coś przede mną ukrywała i teraz się dowiedziałem. No dobrze, to było genialne, szczerze, masz konkurencję. No, mam ogromną. Mega mocne. Bardzo dobrze, dobrze bardzo głos dobry. udawany. Bardzo. Yy, gdzieś to jest myślenie jak dziecko, to co ja też yy, uważam, że jest bardzo ważne przy takich telefonach. To co, teraz czwóreczka? Zadzwonimy do cioci, jak po całej rodzinie, to, to lećmy. Cześć Karolku, co tam? Cześć. Cześć? Znalazłam ten telefon. A z kim ja z, rozmawiam? Z Julcią. I znalazłam ten telefon na ulicy. Aha! O Jezu! Wiesz, co to jest? Telefon mojej siostrzenicy chłopaka. Ja już do niej dzwonię. Dobrze, kochanie? Dobrze. Dziękuję ci bardzo. Już dzwonię. Dziękuję. I to jest prawdziwa reakcja, a nie moja mama, która luz, ona przyzwyczajona. Przepraszamy ciocie, bo ciocia się bardzo zaniepokoiła. Ciocia, wróć! Zgubiłeś telefon. No to taki żarcik, przepraszam cię. Przepraszam. Przepraszam, no bo nagrywamy odcinek z dziećmi i te dzieci musiały ten... Im. No przepraszam. Wynagrodzimy ci to. Dlatego się nie robi pranków telefonicznych, ale bo ja, ludzie cierpią. jak jest grubo, to później oddzwoniam do nich, żeby ich uspokoić. No ja, ja sam dostaję telefon później. No i co, teraz Krzysio. Może Krzysio do Wojtka Goli niech zadzwoni. Czemu? Nie mam pojęcia, ale to tak najbardziej randomowo. To dzwonimy do drugiego Gołdsa, czyli Kacpra Błońskiego. Halo? Halo? Trzyma. Faro, ja tu znalazłem taki telefon na ziemi i zadzwoniłem. Piszę bo go tu znalazłem. Właśnie nie wiem, co z nim zrobić, bo on się chyba zgubił. Nie, to trzeba ten, zawinąć go dla siebie. Nie wolno kraść. Wolno, wolno. To bogaty kolega, więc muszę. Naprawdę jest bardzo bogaty? Bogatszego nie znam. Ja muszę kończyć, bo jestem na spotkaniu. Dobrze, to cześć. Cześć. Wojtek, Gola odzwonił, więc jeszcze trójeczka. Dobry, tam Dzień dobry. Dzień dobry. Ten telefon znalazłam. Tak, uh -huh. tam u ciebie. Dobrze, kochani. Zos... Tak? Co się ma zostało? A, wszystko ok, wszystko git, tak? Bo ja nie, nie widzę. Co się dzieje? Maja, wszystko było super. Nie krępuj się. Ja na przykład, jeżeli chodzi o wkręcające telefony, jestem najgorszy, więc ja bym tego nie zrobił. Ja się wiele razy rozłączam, właśnie tak. kiedy się stresuję. Ja i... też bym się w trakcie rozłączył. Dobra, dobra. No, może być to kranie. Co? To tak, mamy już dwie minuty tak naprawdę do końca. wiem. Dobra, ty już wiesz, piątka dla ciebie, dla ciebie. Dla mnie może być y, trójka ze względu na to, że y, od samego początku była y, mocno y, taka wycofana co do, co do wchodzenia w rozmowę. Głos dziecka idealny, tak samo. Maju, czy możesz coś powiedzieć do nas, tylko? Mhm. tak. Jak masz na imię? Okej. Okay. Ja zastanawiam się między czwórką a piątką. Jestem bardziej skłonny ku czwórce. A mi? ty mi wrzucasz w ogóle inny typ, którego w ogóle nie miałam w głowie. A dla mnie też y, Olek jest ciekawą postacią. No Olek to ewidentnie jest bardzo dobry bejt, bardzo dobry. Ty masz trójkę, ja mam czwórkę, ty masz piątkę i teraz zaraz dowiemy się, kto jest kim. Zaczniemy od tych, których jesteśmy pewni, że na pewno nie są dziećmi, więc jedynka, pokaż nam się, jak wyglądasz. Cześć! Cześć. Skąd ty znałeś t skład? Ja gram w tym składzie, jestem klaunem w tym Ja jestem klaunem. Ty... No dobrze, dziękujemy. Dzień, to wszystko. Dzień, dzień, dzień. Dzięki. Dzień. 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 Teraz dwójka. Zosie poprosimy do nas, jak Zosia wygląda i czy jest dzieckiem, czy nie jest dzieckiem. Wy wiecie, my nie wiemy. No, cześć. Ja właśnie nie chciałam bardzo, ale też nie e, taki głos anime robić i też to te, te, te robiłam finiki i różne tego typu zecy, ale bardziej... I swoim normalnym głosem. Okej, okay, spoko, dzięki bardzo. Się, dziękuję bardzo. Szóstkę poprosimy. Krzysia, mieliśmy wątpliwości. Jestem ciekaw, czy Magda trafia, że to jest naprawdę czternastolatek. Cześć wszystkim. Ojej, Oskolim, kup kopę lat. Nie, wpadłem, że to ty, mimo że cię znam. Nie, starałem się, starałem się. właśnie przez telefony, że, że jesteś nastolatkiem i czy ktoś idzie z tobą grać na orlik. Ale zaskoczyłam, jak Kasper powiedział, że można kraść, nie? <laughs> to było noc. Pewne jest jedno: ktoś z nas na tej kanapie wygrał. Więc zaczniemy od początku, czyli od trójki. To był wybór. Magdy. Mag Uwaga, Ma. Hej! Okay. <yse> Jej, a ja mi naprawdę było tak głupio, że się popłakała, że Nie, Mówiłam ci, że to może być gra? Ale mi było tak źle, mówię, tak mi z, ch, po prostu humor popsułeś, ja mówię nie, no już, mówię nie, no ktoś tam dziecko płacze. Magda jeszcze mi mówi, nie no, to prank na no, pewno mówię, nie no, chyba by nie wpadł na to, żeby na mnie tak jak patrzę, jakąś krzywdę zrobił. Ej, mówię, nie, nie no, nic się nie, nic się nie stało, powiedz coś do Mai jeszcze mówię. Ale jak dzwoniłem do Wojtka Goli, to naprawdę się stresowałem. Ja no dobrze, to teraz albo ja Staszek wygrałem, albo ty wygrałeś. Magda, jak myślisz? Ja uważam, że teraz, ja wygrałem. Teraz już obstawiam na Julka. Ja też. Ja uważam, że Olek był zbyt genialny. Tak. Czwórka, piątka, pokażcie na się.. Yes! Naprawdę czy się zamieniliście cyferkami? Nie, naprawdę. Stary, jesteś genialny. Jesteś po prostu... Siła, piątka. ...geniusz. Bardzo dobrze ci poszło, brawo. Wygrałeś, Stasiu, piąteczka. Dziecko, dziecko rozpozna.